Hejka kochani, witajcie w kolejnym filmie na moim kanale. Dziś jesteśmy z Momio i po prostu będziemy jakby oceniać kolekcję nową, prezenty. Przepraszam za mój głos i za to, że jakby nie jestem dzisiaj taka szczęśliwa, po prostu mam dzisiaj zły dzień, nie powiem przez co, ale po prostu mam, więc no. Najpierw odbierzemy sobie tutaj od Purple, pozdrawiam. E, bardzo ładne kolczyki i na koniec zrobimy oczywiście looka. E, no, i tutaj mamy, proszę, dziękuję bardzo. Dziękuję. Mm, Abisia to mi tylko coś napisała. Livia wysłała mi o Momo, hejka i prezent. No i widzę, że to tyle na razie. Nie wiem, czy uda nam się zrobić z tego looka. Może, może jakby, może się uda. Jeszcze poszukamy, czy coś nam tutaj, wiecie, nie wypadło. Jakby ja nie mogę, ja poszłam zjeść śniadanie. Ja poszłam zjeść śniadanie! O matulu. E, to ja mam znajomych? Aha, okej. Tutaj moja fanka. Boże, trzy prezenciki, wow. Naprawdę fajnie, dziękuję bardzo. Um, widzę, że nie było prezentu. O mój Boże. Ej, że co? Katarzyna mała? I to jest konto tej Julki. Um. <laughs> Dobra, nieważne. E, okej. Okej, dziękuję bardzo. Milenie. Aha, bo czekaj, bo ona mnie może zaprosiła, to ja muszę zobaczyć. Aha, zaprosiła. Hej, nagrywam na tym. E, tak mówię. Ja sobie... Aha. Um, o Boże, dziękuję. Dziękuję, dziękuję. Coś przeoczyłam może? Nie wiem. Nieważne, idziemy sobie teraz zrobić luczka, bo pewnie mam już do, do, wystarczająco dużo, uh, dużo rzeczy, więc no, weźmy sobie na przykład tę tą bluzkę. No, no, niech będzie, zobaczmy jak on, jak w nią, jak w niej, no Boże, ja nie umiem się wysłowić po prostu. Jak, może te spodnie, albo te? Nie. Te. Będą, myślę, że fajnie wyglądały. Uuu, ale ładna czapka. Weźmy sobie tą czapkę właśnie, o matko. <laughs> Jak to wygląda, ja takie o matko. E, no może to wiaderko nie. E, tą czapka, ta czapka jest bardzo fajna i ta, te włoski też. Więc bardzo dziękuję osobom, które właśnie powysyłały, ale nie będę jakby mówić ile, ile to osób było, dużo naprawdę, więc nie umiem się jakby tak dużo wysłowiać. E, to weźmy sobie to, bo to by nie pasowało. Chcę mieć jakąś kurteczkę też. E, ta piłka też nie pasuje moim zdaniem.
A więc sobie pójdziemy. Look na miniaturce oczywiście nie jest mój, bo ja teraz robię tego looka. Ja nie wiem, kogo to look, bo moja graficiara to skombinowała ten look, więc nie mam pojęcia, kogo to look, ale bardzo pozdrawiam tę tą osobę zresztą. Może, w sensie macie to na miniaturce, więc nie musicie, jakby ten, nie muszę wam pokazywać. Tą piłkę usuniemy, no bo ona nie wygląda jakoś tutaj fajnie. I to chyba ta, to chyba jest ten look, tak myślę, ale jeszcze damy sobie może mm, jakieś, mm, jakieś budki. Wezmę, weźmy sobie takie. I teraz przejdziemy sobie do sklepu, tak w sumie. I zobaczymy, czy są jakieś takie fa- fajne soczewki, które właśnie mi się spodobają. To są ładne mega. Tylko że ja ich nie chcę kupować, ale to jest jeden dzień. Więc może... O Boże, ale ja mam tutaj dużo kupionych. Czemu? Po co ja kupowałam te, te, te? No nie wiem. Dobra, nieważne. E, weźmy sobie je, kupmy. Niestety wydam trochę szafirów, ale no trudno się mówi. Mm, dla looka wszystko. Ehm, może mi się uda jakby znaleźć miejsce do tego looka. Ten makijaż mi się podoba, ale nie jest aż tak fajny, jak mi się wydawało. A więc może weźmiemy sobie inny, ale bardzo pozdrawiam Wajlę, ponieważ nie Wajlę, tylko Liwię, bo ona mi go wysłała. Więc bardzo pozdrawiam. Eee, I w ogóle pozdrawiam wszystkie osoby, które mi wysyłały te prezenty. Chociaż nie no, on jest najbardziej pasujący do tego looka, więc e, może... No dobra. To chyba jest ten look. Nie podoba mi się on jakoś mega super, ale też nie jest jakoś mega, mega, ale to mega zły, więc zapiszmy sobie go. I no tak się prezentuje właśnie ten look. Nie jest za fajny, nie jest też za, nie jest też zły, ale myślałam, spodziewałam się, że ten look będzie lepszy, ale trudno. Może gdybym zmieniła te włoski, to by był jeszcze lepszy, to sprawdźmy sobie to. Bo włoski mi się tak średnio podobają, ale ładny teraz jest. No, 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 no. Mm. Święte, co, co mi się stało? Co mi się stało? Tak lepiej. Ale naprawdę bardzo podobają mi się te włoski, więc chyba zostawię tak. Nie jestem pewna, ale kurczę. Może wykorzystam te włoski do innego jakby looka kiedyś. Więc bardzo przepraszam osobę, która mi po prostu wysłała te włoski, osoby, czy tam osobę. Ale naprawdę bardziej, bardziej pasuje do tego looka właśnie to. Więc przepraszam bardzo tą osobę. No na pewno użyję te włoski do jakiegoś looka. Nie mam pojęcia jeszcze do jakiego, ale wiem, że użyję do jakiegoś looka. I bardzo Wam dziękuję za te właśnie tutaj um, te właśnie tutaj um, Momo i też prezenciki. Byliście na odcinku, bardzo fajnie, pozdrawiam, kot mnie lubi w ogóle. Um, I też tak. Um, no i to by było tyle w tym odcinku. Przepraszam Was, że tak krótko ten odcinek trwał. Po prostu nie mam dzisiaj dobrego dnia.
Wręcz, wręcz przeciwnie, tylko tyle powiem. Ale no trudno się mówi. To by było na tyle. Bye!